Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. Cześć, ja jestem Paweł. Dzisiaj jest dwunastego lutego, czyli poniedziałek. No i my żyjemy w czasach, w których dostęp do internetu ma praktycznie każdy. I wiąże się to z wieloma bardzo przydatnymi, można powiedzieć, benefitami. Na przykład taki, że jeżeli mamy jakieś pytanie, jeżeli mamy jakiś problem, to nie musimy iść się pytać eksperta, nie musimy patrzeć do encyklopedii, ale wystarczy, że wyszukamy ten problem w internecie. Jest to bardzo przydatne, ale wiąże się z jednym problemem. Naprawdę bardzo odzwyczailiśmy się od szukania jakiejś, od dłuższego szukania odpowiedzi na jakieś pytanie. A Jezus nie chce, żebyśmy po prostu od tak wiedzieli, że Bóg istnieje i byśmy byli tego w stu procentach pewni. On chce, żebyśmy szukali małych śladów, które nam zostawia poprzez na przykład innych ludzi, w jakichś książkach, w filmach, w muzyce. I dlatego jako dzisiejszy ewangeliczny challenge prosiłbym Was, abyście poszukali właśnie takich śladów w dzisiejszym dniu. Może czytaliście jakąś książkę, to zobaczcie. Może właśnie przez nią Bóg chce wam coś przekazać. Może przez jakąś inną osobę, przez jakąś muzykę, której dzisiaj słuchaliśmy, nawet przez film. No i bardzo bym, bardzo bym was prosił, abyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!